Do domu, do domu moje gołcunecki, a i babum porosieją na głowach wiunecki, a i babum porosieją na głowach wiunecki.
Jak num porosieją, to se obtrząśnimy, a jak słoneczko zajdzie, do domu pójdziemy, a jak słoneczko zajdzie, do domu pójdziemy. Zachodzi słoneczko za las kalinowy, a drobno rosa padła na mój kwiat liliowy, a drobno rosa padła na mój kwiat liliowy. Gołcanie, gołcanie, paśli kunie w sianie, a jedna gołcunecka niesie im śniadanie, a jedna gołcunecka niesie im śniadanie. Gołecki gościniec wybity goździami, a gołeckie dziewczyny po pniu morginiami, a gołeckie dziewczyny po pniu morginiami. Gołki Rusinów i Przystałowice, a chłopoki, śpiewoki, panny tańcownice, a chłopoki, śpiewoki, panny tańcownice.